Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sorbet truskawkowy. Mam tutaj czterdzieści deko truskawek, cztery łyżki cukru i pół szklanki wina. I to należy dokładnie zmiksować. Masę na sorbet już mam idealnie zmiksowaną. Przelewamy do pojemnika i co dwadzieścia minut mieszamy widelcem i będziemy mieli sorbet z truskawek. Teraz wędruję do zamrażarki. I tak oto wygląda sorbet truskawkowy. Sorbet, tak jak już wspominałam, co dwadzieścia minut mieszamy widelcem. O ile Państwu mój przepis na sorbet się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Sorbet truskawkowy.